Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku otworzymy sobie w sumie dwanaście saszetek. Są tutaj dwie kolekcje. Trzy saszetki z Road to UEFA Nations League Finals i dziewięć saszetek z kolekcji Topps Match Attax sezon obecny dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Jeżeli chodzi tutaj o te saszetki, to moi drodzy, wyciągnąłem saszetki, gdzie są karty limitowane, gdyż zwykłe saszetki potrzebuję do unboxingu stu saszetek z tej kolekcji, bo chcę nagrać taki film, gdzie otwieram sto saszetek. Dlatego z wielu produktów powyciągałem saszetki i zostały mi po prostu e, folijki, gdzie są karty limitowane. Dlatego dzisiaj na odcinku sobie je wszystkie otworzymy, zobaczymy, jakie karty limitowane jeszcze wpadną. Natomiast tu, jeżeli chodzi o te trzy, to przyjaciel wysłał mi trzy saszetki i napisał mi coś takiego. Mam nadzieję, że będziesz zaskoczony. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego, co, jak. W każdym bądź razie trzy saszetki z kolekcji Road to UEFA Nations League Finals dostałem i zobaczymy, o co chodziło mojemu przyjacielowi, dlaczego napisał mi, że ma nadzieję, że będę zaskoczony. Tak więc otwieramy po kolei. Mamy tutaj chyba niemiecką, a tutaj są dwie angielskie. Ok, to najpierw może tą niemiecką. I co mamy w pierwszej saszetce? Ale jaja, patrzcie, jest Shield. To chyba o to mu chodziło. International Star Robin Olsen ze Szwecji. Następnie Mohamed Elyounoussi, Coleman, Alip, Alderweireld, Schick. Na samym końcu mamy Rubena Diaza, João Cancelo. No i kto jest tutaj na ekskluzywnej karcie? Kevin De Bruyne. No mega sprawa, ale jaja. No zobaczymy, czy w tych dwóch też to będzie, bo jeżeli tak, no to teraz już wiem, o jaką niespodziankę mu chodziło, że w każdej saszetce będzie karta Shield. Kevin De Bruyne. Pierwsza saszetka otworzona. Lecimy z drugą.
I co tu? <laughs> Tak samo. Ale jaja. Mamy Juriego Tielemansa z Belgii. Następnie Despodov, Elyounoussi ponownie, Upamecano, Ansu Fati. Na samym końcu Jeremy Doku z Belgii, Jack Grealish, Anglia. I kto tym razem? No nie, no, no to są naprawdę istne jaja. Drugi raz Kevin De Bruyne. Jak jeszcze w trzeciej będzie to samo, no to naprawdę. On tutaj chyba umie czarować. Tak, bo też jest trzecia karta Shield, więc zobaczymy, czy będzie po raz trzeci Kevin De Bruyne. Czy Adams z Szkocji, następnie Tsimikas, James, Arnautowicz, Unai Simon, Gündogan, na samym końcu Jorginho, Griezmann i kto jako trzeci? Nie, teraz już napastnik. Mamy Antoine'a Griezmanna, no mega sprawa, moi drodzy. Trzy saszetki i w każdej jest karta Chrome Shield. Już myślałem, że będą trzy razy Kevin De Bruyne, no bo to wtedy naprawdę jakiś magik z mojego przyjaciela. Ok, a teraz otwieramy saszetki, gdzie są karty limitowane z kolekcji Topps Match Attax sezon obecny. I w pierwszej mamy tutaj Vinicius, Alexander Arnold i karta ekskluzywna Rewards. Czyli to jest jedna saszetka. Tutaj raczej to samo powinno być, bo wyciągałem to ze starter packa. Tak jest. Mamy Viniciusa i Aleksandra Arnolda i tą samą kartę. Może to zrobimy troszkę inaczej. Ok, a teraz lecimy już w pozostałe saszetki i tu już powinny być te normalne karty limitowane. Shaw, Remiro, Benrahma, Luis Alberto, Matchwinner Malen, Crystal Akanji z Borussii i limitką jest Pau Torres Villarreal. To jest pierwsza karta limitowana.
Bo tutaj zawsze mamy pewność w starter packu i w tych e, takich innych paczkach, gdzie nie ma albumu, że będzie Vinicius i Alexander Arnold. Natomiast w tych pozostałych to już jest różnie. Tutaj był Tomori, Carrasco, Mendy, Stones, match winner Cristiano Ronaldo, Marco Reus Signature Style, a limitka to Moussa Diaby z Bayeru Leverkusen. Pięć saszetek nam zostało. Co mamy tu? No już limitkę można było dojrzeć. Szoboszlai, Dominik Szoboszlai z Lipska. A z pozostałych kart mamy logo Bayeru Leverkusen, Mandawa, Sangare, Stones i ze specjalnych Laporte Warrior i Klub sto Leroy Sané. No i tutaj ponownie Diaby, niestety powtóreczka. Frimpong, Munier, <clears throat> Sangare, logo Manchesteru United, Dawson Warrior i Anthony Heritage. Ale pech, kolejna limitka z Diabim. Trzecia już. I patrzcie, jest! Wow, ale traf! Sandro Tonali Pro Elite Shield. No mega. Czyli już kiedyś też trafiłem chyba chroma w tej saszetce, gdzie jest karta limitowana. Dodatkowo mamy Abrahama <clears throat> z Romy, dalej Koke, Cuadrado i stoper Oblak. I co mamy tutaj? Giakoumakis z Celticu. Legenda z Milano Andrea Pirlo. Następnie Milenkovic-Savic, logo Atletico, Skriniar, Bailey i match winner Antoine Griezmann. I ostatnia saszetka.
I tutaj mamy Timbera z Ajaxu. Legenda Eric Cantona. I teraz bazówki Cristante, Carvajal, Illarramendi, logo Liverpoolu i jeszcze karta specjalna stoper David De Gea. Tak więc, moi drodzy, no mega odcinek. Popatrzcie, jakie super trafy udało się dzisiaj e, tutaj znaleźć w tych saszetkach. No przede wszystkim e, z Roadu mamy trzy karty Shield, Chrome Shield. Tutaj też się udało trafić w topsie Match Attax Shielda i do tego z Milanu Tonali. No i jeżeli chodzi o limitki, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem różnych limitek w tych saszetkach. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka i moich trafów. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!